I tutaj kierunkowskaz dawać w prawo?
W prawo pojedziemy i włączaj ten kierunkowskaz. Jest oznakowane, że jest skrzyżowanie w prawo, to włączajmy.
A prosto jakby się jechało?
Dojeżdżając do tego skrzyżowania i patrząc tylko po, po znaku, miałem oznakowanie, że jest droga w prawo i prosto. Czyli chcąc jechać tam prosto, nie włączałbym kierunkowskazu.
Natomiast faktycznie.
Skrzyżowanie jest wyprofilowane tak, że idę w zasadzie w prawo i to prosto to robię skręt w lewo. Mhm. Więc orientując się już, że faktycznie wykonuję skręt w lewo, włączyłbym potem ten kierunkowskaz. Natomiast patrząc tylko na znaki, nie włączałbym go gdzieś tam bardzo wcześnie. My jechaliśmy w prawo, więc dostaliśmy znak, że jest droga z pierwszeństwem po takim skosie w prawo, więc włączyliśmy, tak? I pojechaliśmy sobie w prawo. Chcąc jechać tam na wprost, widzę znak, nie włączam. Natomiast faktycznie wjeżdżając na skrzyżowanie, w lewo bym włączał, bo tak jest wyprofilowana droga.
Że chcąc jechać na wprost, faktycznie skręcamy na skrzyżowaniu w lewo.